100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz.
Proszę bardzo. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz.
Trzeba mieć dużo siły, żeby tak dźwigać te talerze.
Wiedziałam, kogo o to poprosić.
Gdzie to postawić?
Postaw na stole, stole, la, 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 la.
Dlaczego my to dla niego robimy? Ja nie miałem takiego przyjęcia urodzinowego.
To nieprawda, Stasiu. Miałam dla ciebie wspaniały prezent urodzinowy. Do tej pory nie rozumiem, dlaczego nie chciałeś go przyjąć.
Już ci powiedziałem dlaczego. Głowa mnie bolała.
No, przestań. A pamiętasz? Pamiętasz, co się zdarzyło na moje 35. urodziny?
Czy to było w tym roku, w którym Piłsudski wyszedł z więzienia?
Prawie. Ale to ja wyszłam z domu i cię zostawiłam.
Zostawiłaś mnie?
Dobrze pamiętasz, że cię zostawiłam. Zostawiłam cię. Zostawiłam. Na 3 godziny. I wróciłam.
Tak?
I dobrze wiesz dlaczego. To przez tę lokatorkę, która tu wtedy mieszkała.
Dlaczego przez nią?
Stale siedziałeś u niej na górze i sprawdzałeś jej żeberka.
A nie, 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 nie. Sprawdzaj jej kolanka.
No właśnie. Spędzałeś u niej tak dużo czasu, aż nabrałam podejrzeń, co wy tam naprawdę robicie.
To dlaczego wróciłaś?
Bo pomyślałam, że ze mną też spędzasz dużo czasu. I do niczego to nie prowadzi.
Dlaczego ta kolacja musi być u nas? Niech ją sobie zrobią na górze.
Bo Krysia i Zuzia postanowiły zrobić Jackowi niespodziankę. Dlatego proszę cię, Stasiu, spróbuj być dla niego miły.
A dlaczego mam być dla niego miły?
No, już ci powiedziałam, bo one chcą mu zrobić niespodziankę.
No, jak ci idzie? Gotowe? Pokaż. No jak? Świetnie. A gdzie jest te?
Tu?
O. Miałaś jeszcze napisać dla Jacka i zrobić serduszko.
Myślisz, że to konieczne, żeby pisać dla niego? W końcu wie, że to są jego urodziny i że to jest dla niego, a nie dla jakiegoś pana Henia.
Mówisz logicznie. A jak my go ściągniemy na dół?
Proste! Kiedy przyjdzie, ja powiem, skończył się sok pomarańczowy, a wiemy, że on bez niego nie może żyć. Czyli co zrobi? Pobiegnie do naszego sklepu i wtedy niespodzianka! Tam będzie czekała pani Helena, która powie: Panie Jacku, zapraszam pana do pubu na kawę. A wiemy, że on jej nie odmówi, a tam niespodzianka! W pubie będzie pan Bogacki, który będzie czekał na telefon ode mnie. I wtedy niespodzianka! Zadzwoni telefon i ja powiem, że muszą natychmiast wracać, ponieważ w ich mieszkaniu są włamywacze. I oni wtedy wrócą i niespodzianka! Pani Helena powie: Panie Jacku, niech pan wejdzie pierwszy, bo mój mąż się boi. I wtedy wszyscy wejdą do mieszkania, a tam niespodzianka! My już tam będziemy siedziały przy stole.
A nie prościej, gdybyś mu powiedziała, że Bogaccy chcą, żeby do nich wpaść?
Tak też może być.
To tak zróbmy. No, a co z tym serduszkiem?
Już robię.
Pyszne. A teraz zrób takie samo na torcie.
O, przepraszam. Pomyliłam adres.
O kogo pani chodzi?
Chodzi mi o pewnego mężczyznę.
<laughs> O to nam wszystkim chodzi.
Myślałam, że mieszka tutaj Jacek, przypadek.
A, Jacek mieszka oczywiście.
W takim razie, czy możesz mi powiedzieć, że przyszła Urszula Kępińska?
Mogę, tylko że nie ma go w domu, ale powinien zaraz wrócić.
Świetnie, to ja poczekam. Przychodzisz mu tu sprzątać?
Ja tu mieszkam.
A.
A to jest Zuzia i ona też tu mieszka.
Cześć! Urszula Kępińska.
Krystyna Drewnowska.
Cześć.
Urszula jest znajomą Jacka.
Chcecie powiedzieć, że wy tutaj mieszkacie w trójkę?
Tak?
Ale jesteśmy tylko przyjaciółmi, nic nas więcej nie łączy.
To prawda, nie chcemy, żebyś pomyślała, że jest inaczej.
A dlaczego miałabym tak pomyśleć?
Nawet mi to przez głowę nie przeszło.
Przepraszamy, normalnie tak nie wyglądamy.
Nigdy nie oceniam ludzi po wyglądzie. W końcu co można poradzić na to, jakim się przyszło na świat?
Dobrze znasz Jacka?
Znam.
Jak dobrze?
Bardzo dobrze.
Naprawdę bardzo dobrze? To dobrze.
Tak, jest nam razem bardzo dobrze.
To dziwne. Jacek nigdy nam o tobie nie mówił. Chociaż on nigdy nie mówi o swoich dziewczynach. To znaczy, chciałam powiedzieć, że on nigdy nie mówi, co z nimi robi. To znaczy...
Spotykasz się z Jackiem?
No nie, ostatnio nie, bo ja dużo latam.
Nie, no jasne, tak, ty tam w powietrzu, on tu na lądzie, to raczej trudno się spotkać.
Właśnie, a co dopiero zbliżyć?
Jacek powinien tu być lada chwila. Macie urodziny?
Ma urodziny? Naprawdę? Nie miałam pojęcia.
Chcemy mu zrobić niespodziankę.
Ja też. Ach. Czy ja mogę skorzystać z waszej łazienki? Chciałabym się troszeczkę odświeżyć.
Jasne, łazienka jest tam.
Dziękuję. Dziękuję.
Odświeżyć? Ona się musi odświeżyć.
Coś takiego. A my go stale żałowałyśmy, że jest taki zajęty w tym swoim studium. No, rzeczywiście był zajęty.
Cześć. Powiedziałem coś śmiesznego?
Nie, ale masz gościa.
Tak? Dziewczynę czy chłopaka?
Dziewczynę. Zimno.
Zimno. Zimno, zimno.
Nie widzę jej.
Jest w łazience.
Gorąco.
Tak? A kto to jest?
Pomożemy ci.
Kawę czy herbatę?
Dzięki, nie chce mi się pić. O nie. To Urszula. Urszula Kępińska.
Jak to tak szybko zgadłeś?
Nie musiałem zgadywać. Poznam ten śpiew na kilometr. Tylko tego mi brakowało Urszuli Kępińskiej.
Co ci się stało? Chcesz usiąść?
Usiąść? To ja jeszcze stoję?
Kto to jest?
Była kiedyś moją dziewczyną.
I co się stało?
A, to długa historia, rzuciła mnie.
O, nie wygląda na długą.
Ale była. Już samo patrzenie na nią było dla mnie bolesne, a kiedy z nią rozmawiałem, to trząsłem się jak galareta.
Uspokój się, na pewno przesadzasz.
Nie przesadzam. Za każdym razem, kiedy mnie rzucała ciężko, to odchorowywałem. Wszystko mnie bolało. Nie mogłem spać, nie mogłem nic jeść.
To dlaczego ty jej nie rzuciłeś?
Miałem sobie złamać serce i umrzeć.
To ile razy ona cię rzucała?
A tyle razy mnie rzucała, wracała do mnie, że już kręci mi się od tego w głowie.
Biedny Jacek.
Ale w końcu postawiłem wszystko na jedną kartę, bo chciałem ją przy sobie zatrzymać. Postanowiłem jej się oświadczyć.
I co?
A jak usłyszała moje oświadczyny, to tak mnie rzuciła, że już nigdy więcej jej nie zobaczyłem.
Co opuściłam?
Wygląda na to, że jej bardzo na tobie zależało.
Na mnie? Jak i na każdym facecie w Unii Europejskiej. Jestem tylko warszawskim międzylądowaniem w jej rozkładzie lotów. Nie, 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 ja muszę stąd uciekać.
Nie, nie, nie przywitasz się z nią?
Za nic w świecie, jeżeli się z nią przywitam, to będę zgubiony. Wystarczy, że spojrzę na jej... Nie, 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 nie mogę jej zobaczyć.
Jeżeli teraz uciekniesz, to znaczy, że się jeszcze z tego nie wyzwoliłeś.
Tak myślisz?
Nie rozumiesz tego? To jest najlepsza okazja, żeby sobie udowodnić, że już ci na niej nie zależy.
Masz rację. Minął w końcu rok od czasu, kiedy ostatni raz się z nią widziałem. Bardzo wydoroślałem od tamtego czasu. To, że jest tutaj obok, to... No to nie znaczy, że nie mogę się opanować. No, same widzicie, że... Weźcie to ode mnie! Weźcie! Nie, nie dam rady. Krysiu, to jest ponad moje siły. Przeproś ją ode mnie.
Siadaj! Uspokój się, musisz zachować zimną krew.
Zimną krew? Dobrze. Zamienię się w sopel lodu.
Doskonale.
Zachowam się jak Humphrey Bogart w Casablance.
Właśnie!
Kiedy Ingrid Bergman przychodzi do niego na czworakach, błagając o wybaczenie, to co on wtedy robi? Nic. Zachowuje się jak góra lodowa.
Jacek. O, Jacek.
Witaj, Urszulko.
Jak się masz?
Dziękuję, mam się dobrze, a ty? Co cię sprowadza do Warszawy?
Nie wiesz? Ja przyjechałam na twoje urodziny.
Pamiętałaś o moich urodzinach?
Oczywiście. Jak mogłabym zapomnieć? A pamiętasz, jak w zeszłym roku obchodziliśmy moje urodziny?
Och, Ula!
Jacek! Bogatcy chcą, żeby do nich wpaść.
Och, Ula, Ula!
Jacek, Jacek.
To okropne, okropne.
Musimy to uczcić.
Otworzę wino.
Nie, chodźmy stąd. Tu jest trochę za ciasno.
To dlatego, że stoisz tak blisko Jacka.
<laughs> Jesteś słodka.
Zejdźmy do pubu.
Jak chcesz, kochany.
Nie możecie! Bo bogatcy chcą, żeby do nich wpaść!
Dlaczego nie? Wpadniemy do nich innym razem.
Nie, musimy teraz! Oni na nas czekają!
Ona jest trochę natrętna, nie uważasz?
Przepraszamy cię.
Kiedy wrócisz?
Que sera, sera.
To za późno!
Ale mi góra lodowa! Zatonęła jak Titanic.
Martwię się.
Ja też. Wygląda na to, że go stracimy.
Ona mu złamie serce.
I będziemy musiały sobie same gotować.
Zrujnuje mu życie.
Będziemy musiały sobie same gotować.
O nie! Zdałam sobie z czegoś sprawę! Z czego? Jeżeli ona zabierze Jacka, to my będziemy musiały sobie same gotować!
Jak możesz myśleć w takiej chwili o jedzeniu?
Przepraszam, Krysiu. Co my teraz zrobimy?
Nie wiem. Wiem! Musimy z nim porozmawiać w cztery oczy i wybić mu ją z głowy.
Świetny pomysł. Zrobimy to na kolacji.
Zuziu, on nie wie, że ma być jakaś kolacja. To ty miałaś go na nią sprowadzić.
Ale teraz nie mogę, bo on jest z nią.
Możesz. Pójdziesz do muszelki i go jej odbijesz.
Czym? Łomem?
Nie, użyj tego, co masz.
Mam się z nim...
Chcesz, żeby ona znowu złamała Jackowi serce?
Nie chcę.
To idź i przyprowadź go z powrotem.
Ale jak?
Musisz być lepsza od niej. Czarująca, uwodzicielska, seksowna.
Myślisz, że potrafię?
Oczywiście, a co ona ma takiego, czego ty nie masz?
Jacka.
Ale nie na długo. Chodź, przebierzemy cię w roboczy strój.
Za twoje zdrowie.
Za nasze.
Za naszą noc.
Za... O Boże, ale już się późno zrobiło.
Jacku, jak ja tęskniłam do ciebie.
Ty tęskniłaś do mnie?
Oczywiście.
Ja w ogóle nie powinnam była pozwolić, żebyś ty mnie rzucił.
To dziwne. Myślałem, że to ty mnie rzuciłaś.
Myślałeś o mnie?
Czy myślałem? Wyobrażałem sobie ciebie latającą nade mną w każdej pozycji.
A, wolałabym latać z tobą. Czy możemy się razem unieść w górę?
Czy chcesz, żebyśmy już wystartowali?
Tak, chcę. Unieśmy się w przestworza i nie wracajmy już na ziemię.
Och, Ula.
Jacek.
Co? Zuziu, możesz mówić głośniej, nie słyszę cię.
Powiedziałam cześć! Znaczy,
Cześć.
tęskniłam do ciebie, kochanie.
Kochanie?
Zuziu, na czym polega ten żart?
Chcę być z tobą jedyny. Chcę być z tobą w domu.
Czy ty się dobrze czujesz?
Tylko kiedy jestem z tobą. A co byś powiedział, gdybyśmy byli znowu sami, tylko ty i ja?
Ty i ja? A po co?
No wiesz.
Wpadło ci coś do oka?
Ty mi wpadłeś, Tarzanie. O, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, panią.
Zuziu!
Słucham.
Wracaj do domu! Natychmiast! Przepraszam cię. Nie wiem zupełnie, co w nią wstąpiło.
Na czym skończyliśmy, zanim ta natrętna osóbka nam przerwała?
Mieliśmy właśnie wystartować.
A, pamiętam.
Już nic nas nie rozdzieli, Urszulko.
Nic nas nie rozdzieli. A, Krzysiu.
Krzysiu?
Cześć, Urszulko.
Cześć, Krzysiu. Myślałam, że jesteś w Tajlandii.
To Błażej tam poleciał. Mogę się przysiąść? Dziękuję.
Właściwie to...
Jacek to jest kapitan Czerwiński. Krzysztof to jest Jacek Przypadek.
Miło mi. No jak tam? Poprawiłaś swój serwis?
Serwis?
On miał na myśli tenis. My czasami razem gramy, Jacek.
Aha, rozumiem, latacie na tych samych trasach.
Tak, latamy. No i nie tylko. Prawda, kochanie?
No tak, skąd by się brali przyszli piloci? Powinniśmy już pójść.
A tak, tak. Jacek i ja jesteśmy starymi przyjaciółmi.
Tak, jesteśmy przyjaciółmi, którzy się nigdy nie rozstają. Dobrze mówię?
Dobrze mówisz, przyjacielu.
Widzisz, jak dobrze mówię? No to co, idziemy, prawda? No i...
Tak.
Przepraszam.
Jacku, co się stało?
Nie, nie, nic. Doznałem tylko drobnego wstrząsu, to wszystko.
Sto, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat.
Gdzie on jest? Miał tu być pół godziny temu.
Niech się pan nie martwi, zaraz przyjdzie.
Ja się nie martwię. Jeść mi się chce.
Stasiu, nie możesz się jeszcze trochę powstrzymać?
Nie. To niezdrowo czekać długo na coś, czego się bardzo chce.
O, absolutnie się z tobą zgadzam.
Idzie. Zgaśmy światło. Gotowi?
Tak.
Otwieram.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Dajcie spokój.
Gdzie Jacek?
Został w muszelce.
Chcesz powiedzieć, że nie dałaś rady?
Nie dałam. Zachowywałam się najbardziej seksownie, jak tylko umiałam, ale on nie zwracał na mnie uwagi.
Chcesz powiedzieć, że pan Jacek nie przyjdzie na swoje urodziny?
Nie.
Chcesz powiedzieć, że wydałem 4,50 na serwetki z napisem 100 lat na darmo?
Przestań, Stasiu!
Gdybym wiedział, że nie przyjdzie, kupiłbym te przecenione z choinkami, które zostały ze świąt.
Przestań!
Ale nie, ja nie jestem skąpy, ja kupuję te najdroższe urodzinowe.
Zamknij się wreszcie, Stasiu! Myślałam, że to będzie taki wspaniały wieczór. Tak.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie Jacku, panie Jacku, jak to miło pana widzieć. Przyszedł.
Ale z nią.
Stasiu, zgaś światło. Dobrze, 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 dobrze. Uwaga, uwaga. Gotowe? Start! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Dziękuję wam.
100 lat, 100 lat.
Dziękuję.
Najlepsze życzenia, panie Jacku.
Dziękuję.
Proszę i przepraszam.
Wszystkiego najlepszego, Jacek.
Dziękuję. Dziękuję.
Widzę, że przyniosłeś swój własny prezent.
A właśnie wróciliśmy z Urszulką po jej rzeczy. Panie Bogacki, chciałem panu przedstawić. To jest moja znajoma, która właśnie przylatywała przez Warszawę, Urszula Kępińska.
Miło mi pana poznać.
Mnie również. <laughs>
A teraz ja mam dla was wszystkich niespodziankę. Urszulko, chciałem cię prosić, żebyś została moją żoną.
<sighs> Och, Jacek, ty nie mówisz tego poważnie.
Mówię. Możemy wziąć ślub nawet już jutro rano. Mam wujka, który pracuje w Urzędzie Stanu Cywilnego i on może...
Ale co ty gadasz? Nie masz żadnego wujka.
Mam wujka, który pracuje w Urzędzie Stanu Cywilnego.
Ależ to cudownie.
A co dzisiaj mamy?
Niedziela.
Prawie zapomniałam. Przecież ja mam z Okęcia samolot za 2 godziny.
Byłem pewien, że masz.
Ja muszę lecieć. Jacek, wybacz mi.
Ja ci dziękuję.
Do widzenia.
On już tam na ciebie czeka, dziecko. Myślę, że to może być początek pięknej przyjaźni, dziewczęta.
Ale co się stało?
Szkoda, że tego nie widziałaś. Trzeba było tam być.
Gdzie trzeba było być?
Tam, tam, pod stołem.
O.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Hej! 100 lat, 100 lat.
Ojej! Zapomniałam świeczek.
Zaraz.
100 lat, 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Niechaj żyje. Zamknij oczy.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100.
100 lat. Wymyśl sobie jakieś życzenie.
Hmm.
I co sobie pomyślałeś?
Ogólnie mówiąc, pomyślałem, żeby każdego z nas spotkało dzisiaj coś miłego. <laughs>
O, Stasiu, jeżeli się nie wyśpisz dzisiaj w nocy, to miej pretensje do pana Jacka.
No, zaczynaj.
Okej.
Założę się, że nie zgadniesz, kto go zrobił.
Huta Warszawa?